Wielu terapeutów różnych specjalizacji walczy razem ze mną o pierwsze znów wypowiedziane słowo. O każdy maleńki krok do sprawności.
Wyślij S M S o treści pomoc pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden. Fundacja Polsat.
Rozpoczyna się nowa era sztucznej inteligencji. Bateria do dwudziestu dwóch godzin oraz inteligentne funkcje ułatwiające wykonywanie codziennych zadań. Wybierz nowy laptop Lenovo Yoga Slim siedem i Aura Edition.
Dobre rzeczy nie powinny się kończyć. Dlatego Street Food Festival trwa nadal. Wpadaj do Żabki po pyszne jedzenie w mega promocji. Teraz kebab rollo wypełniony soczystym kurczakiem dostaniesz już za dziesięć dziewięćdziesiąt. Cena z aplikacją Żabka. Żabka. Uwolnij swój czas.
A jeszcze takie orzechy przyniosłem.
A kiedy zamieszkamy razem?
Tak, daj orzechy Felix, a weźmie całą rękę. Ale ja się nie dziwię. Bez tłuszczu i tak chrupią.
Felix, nerkowce i migdały z pieca. Bez tłuszczu i bez trudnych pytań.
Odwiedź legendarny świąteczny jarmark w Obi. Teraz piękne jodły kaukaskie oraz oświetlenie świąteczne w super cenach. A tylko do siedemnastego grudnia aż dwadzieścia procent rabatu na wszystkie bombki. Zrobisz to z Obi.
To nasza najlepsza technologia wybielająca zęby. Colgate Max White Ultra. W odróżnieniu od zwykłych past posiada przełomową formułę, która usuwa głębokie przebarwienia, wybielając zęby już w trzy dni. By zawsze, gdy się uśmiechasz, czuć się doskonale. Colgate Max White Ultra.
Już od poniedziałku mandarynki luzem aż sześćdziesiąt procent taniej, tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A z kuponem Lidl Plus mleko mazurski smak U H T trzy przecinek dwa procent, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie sześciu. Schab wieprzowy bez kości rzeźnik, tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Wymarzone święta Bożego Narodzenia. Lidl.
Twoje ubrania straciły swoją magię? Perwoll odnawia je. Już tylko po dziesięciu praniach. Nowe?
Nie, wyprane w Perwollu.
Nasza najlepsza ochrona kolorowych ubrań teraz dzięki kapsułkom do prania. Wypróbuj teraz. Philips Sonicare to soniczna moc szczoteczki, która usuwa płytkę bakteryjną i do stu procent przebarwień, nawet w trudno dostępnych miejscach. Poczujesz soniczne doczyszczenie albo zwrócimy Ci pieniądze. Philips Sonicare.
Philips Sonicare dla dzieci. Z fajną aplikacją.
There's dancing behind movie scenes, behind those movie scenes.
Minęłyśmy zjazd. Spokojnie.
Dancing behind movie scenes, behind those movie screens. Asha Bhosle, she's the one that keeps the dream alive.
Volkswagen.
Wszystko, czego dziś chcę,
pamięta o tym Intermarché.
A teraz olej kujawski cztery dziewięćdziesiąt dziewięć kupując dwa.
Intermarché. Wszystko, czego dziś chcę.
Nazywają go zaklinaczem grilla. Potrafi wyczuć idealnie wysmażony stek z piętnastu metrów. Przyrządzić gofrę na zawołanie. A ser topi się idealnie po jego myśli. Kulinarny geniusz? To Braun Multigrill. Kup Multigrill dziewięć Pro i odbierz sto pięćdziesiąt złotych zwrotu. Tylko od Braun.
Weź Manti Extra. Działa natychmiast i aż do dwunastu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Manti Extra. Tej siły wymaga każda zgaga.
Odkrywaj świat zawsze świeżych ziaren z nowym ekspresem Rivelia i dwoma wymiennymi pojemnikami na różne gatunki kawy. Nowa Rivelia z trzyletnią gwarancją od DeLonghi. Zmieniaj ziarna kawy tak, jak lubisz.
Perfetto.
Dziadek na święta powiedział, że to już chyba najwyższy czas, że on by chciał mi przypisać to auto. I spisaliśmy taką umowę. Sprzedał mi go chyba, nie wiem, za dwadzieścia złotych, czy tam za ciasto. <laughs>
Specjalne musiałam dawać ściereczki do przecierania samochodu, bo przecież to nie był zwykły samochód.
To nie jest tak, że my chcemy to auto sprzedać, no bo teraz, gdy dziadka już nie ma z nami, no to ja nie potrafię się nim tak dobrze zająć. Szukam kogoś, kto go pokocha, tak jak dziadek. Szukamy pasjonata Wartburgów.
Mati!
Jureczku, a gdzie ty jesteś?
Eee... Na piłce.
A co to dokładnie znaczy?
Czekaj, czekaj. Na tenisie. O, na koszykówce. Ping-pong. Balet.
No to inaczej. Czy ty w ogóle zamierzasz dzisiaj pojawić się w studiu?
Mati, czy ja cię kiedyś zawiodłem?
Superbet. No i super.
Odkryj moc świeżości z Silan. Świeżość Silan utrzymuje się dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni dla Ciebie i Twoich bliskich. Ciesz się eksplozją czystej świeżości. Silan. Zapach, który pokochasz.
Wielofunkcyjny trymer Philips Multigroom. Jedno urządzenie do twarzy, brody, głowy, nosa, uszu i pleców. Jedno urządzenie, a goli wszystko. Wielofunkcyjny trymer Philips Multigroom.
Philips.
Philips OneBlade prezentuje Golić czy nie golić? Zarost każdej długości, bez podrażnień w każdym kierunku. Przycinaj, stylizuj, gul. Wszędzie, również tam. Philips.
Sponsorem programu jest dystrybutor leku Antygrypin Kompleks na objawy grypy i przeziębienia.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus, dostawca światłowodu do domu.
A przed nami kolejna walka dzisiejszej gali. Przed państwem w narożniku niebieskim Michał Łuniewski.
Я перестаю дышать, звуки на минимум, чтобы не мешать эти.